Jest piątek, piątego kwietnia, po zajęciach. No znowu jadę do Kozłówki. No właśnie tak mam czas do sześćdziesięciu kilometrów jazdy, bo muszę się uczyć. Chociaż jutro albo w niedzielę też coś pewnie wkręcę. Ale muszę się zacząć uczyć już dzisiaj. Dlatego taka właśnie trasa. No jest po prostu genialna pogoda. Wiatr trochę osłabł. No i co najważniejsze, pierwsza w tym roku jazda w pełni na krótko. Dojeżdżam już do Kozłówki. No ale jak to mówią, nie chwal dnia przed zachodem słońca. I wiatr, którego prawie nie było, przed samą Kozłówką się zerwał. No i z powrotem trochę wolniej się, wolniej się jedzie, ale tak jest dobrze, ciepło, a z powrotem będę miał z wiatrem, więc jeszcze lepiej. No już z przodu widać za drzewami Pałac Zamoyskich. Jest kwiecień, więc już powinien być otwarty, co zaraz zresztą sprawdzę. No ale mam nadzieję, że już przynajmniej wszystkie rośliny nie będą pozakrywane. To trochę może obraz jest niestabilny, bo nagrywam z kierownicy, ale zaraz powinno być lepiej. No już zielono w okolicy, także aż chce się jeździć.
Tak jak myślałem, muzeum już jest otwarte. Z roślin pozdejmowane są okrycia, także jest już o wiele piękniej. Słyszycie te ptaki? Gdzieś też w tle się paw odzywa. No dobra. Ale wróćmy do roweru. Dzisiaj jestem trochę obładowany, bo też testuję trochę sprzętu. No więc tak. Torba na kierownicę. No, jakaś taka najprostsza z Decathlonu. Dlatego, że nie lubię e, zbyt dużo rzeczy wozić na plecach, a szykują się dłuższe trasy w tym roku. Oprócz torby jeszcze taki śmieszny uchwyt na telefon. Nie jest typowy na kierownicę. Taki bardziej uniwersalny. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Są nóżki. Jest. Na kierownicy nawet dobrze trzyma. Zresztą wcześniej z niego nagrywałem. Ogólnie jak dla mnie jest całkiem w porządku. Chociaż no nie jest to ta stabilizacja, ale gdzieś na wakacjach pewnie wpadnie jakaś kamera i wtedy będzie in-, inne filmowanie i też pewnie nie z kierownicy, albo i z kierownicy, jak będzie ze stabilizacją. No, ale dzisiaj miało być o tym oto stroju, w którym jeżdżę. Pewnie troszeczkę więcej powiem, jak już gdzieś dalej wjadę w las. Dlatego, że tutaj jest też trochę ludzi, żeby też nie przeszkadzać tutaj w zwiedzaniu i później nie, nie gapili na jakiegoś głupka, który gada do kamery. Także jeszcze tylko popatrzcie na widoki, które tutaj są i będę jechał dalej. No, ostatnio mi się nie udało pawia złapać, no to dzisiaj jest całe stado.
Co prawda aktualnie najpiękniejsze to one nie są, ale i tak jest ładne zwierzę. Hmm. Jeden samiec, pięć samic. Samiec widać trochę wybrakowany. No, no właśnie, teraz już coraz częściej będzie można je tutaj spotkać. I pewnie będą już bliżej lata też i samce ładniejsze. Idzie. Szkoda, że tego nie nagrałem, bo była bitwa dwóch samców. Taki trochę ładniejszy tutaj się pojawił. Zresztą go teraz widzicie. On się skrada, może znowu zaatakuje. No ten ucieka. No zobaczcie, jaki to jest piękny. Ogon mega długi. Jak ten brzydszy raz oberwał dziobem od tyłu, no to teraz już ucieka. No, samiczka z bliska. Dobrze, także to jest mój strój od Martombike. No jestem w nim trochę objęty, no bo troszeczkę jeszcze za dużo ważę, ale też planuję schudnąć, więc jak już wydawałem kasę, sporą dosyć jak na studenta, no to wolałem kupić sobie taki <laughs> bardziej dopasowany, żeby później mieć z czego chudnąć, żeby była większa motywacja do tego, żeby schudnąć. Ale tak właśnie wygląda ten strój. Więc tak, składa się on z czapki, koszulki, spodenek i skarpetek. To wszystko jest od Martombike. No i tak, czapka, koszulka, spodenki to jest seria Pro kolorystyka Navy. Skarpetki są w innej kolorystyce, dlatego że te z Navy mi się nie podobały.
A więc tak, czapka. Zdejmę może kask, żeby wam pokazać też z boku, jak ona wygląda. O. Tak, czapka to jest e, no, bardzo wygodna. Mam porównanie do czapki z Decathlonu i e, starej czapki, którą dostałem jeszcze gdzieś w czasach gimnazjum. E, kiedy tak naprawdę <laughs> jeszcze na poważnie rowerem nie jeździłem i ta czapka przeleżała przez no, dobrych kilka lat gdzieś w domu. Więc tak, to jest właśnie podobne bardzo do tej żółtej czapki. Też na którymś filmie chyba była, też cały rok pewnie będę w niej jeździł oprócz tej. E, więc no tam ta żółta czapka i ta są bardzo podobne, jeśli chodzi o materiał, jeśli chodzi o wykonanie, jeśli chodzi o trwałość. No a w tamtym roku też kupiłem sobie czapkę z Decathlonu, która cenowo wychodziła bardzo podobnie do tej, a jednak po kilku miesiącach się sprała, wyblakła i skurczyła, przez co jej obecnie używam tylko gdzieś do biegania. No, czapka jest tutaj jak najbardziej w porządku, nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. No i przejdźmy do koszulki. Koszulka, no jak przysz, przyszła do mnie paczka, no to fajnie odpakowałem, no ale okazało się, że to była <laughs> jednak X L-ka, którą zamówiłem, ale jest po prostu mega rozciągliwa. Spróbuję wam to pokazać trochę, jak ona się rozciąga. Okrutnie się rozciąga. Bardzo, bardzo, e, bardzo to jest fajne, ale no, <laughs> przy mojej, e, przy mojej budowie no to nie jest e, to opcją najlepszą. Ale koszulka jest jak najbardziej w porządku. E, z tyłu na plecach jest siatka, są trzy kieszonki, jakieś paski odblaskowe. Pełny zamek, e, co jest też bardzo ważne przy koszulkach kolarskich. No i rękawki długie, e, bez paska silikonowego, ale przylegające bardzo dobrze. Pasek silikonowy jest za to tutaj na dole. No, odwrócę się, żebyście zobaczyli, jak to wygląda z tyłu. Jest właśnie siatka, trzy kieszonki, tu jest, o, tu jest pasek odblaskowy. I yy, jeśli chodzi o koszulkę, no to chyba by było tyle. Spodenki. Bardzo wygodne, bardzo yy, fajnie przylegające. Mam porównanie oczywiście do moich starych spodenek z Decathlonu e, z serii pięćset, gdzie one też były fajnie przylegające, nawet e, nie potrzebowały, żeby przylegać na nogach pasków silikonowych, które tutaj są, e, żeby fajnie leżały, ale miały tą wadę, że Poza nogawkami nie były już tak przylegające, przez to wkładka się przesuwała, no i też było niewygodnie jeździć na dłuższe trasy. Musiałem co chwilę wstawać, tą e, wkładkę poprawiać, żeby była na swoim miejscu. Tutaj tego problemu nie ma. Oczywiście spodenki są na szelkach. No i oprócz spodenek jest jeszcze, są jeszcze skarpetki. To nie jest e, już e, z zestawu Navy, dlatego że tamte mi się nie podobały. E, ale nie pamiętam dokładnie, jaki to jest e, model. Chociaż wszystkie linki do wszystkich tych części e, stroju Wam wrzucę e, w opisie filmu. A to, co nie mam <laughs> z Martombike, no to są rękawiczki. Jakieś dekatlonowskie, ale nawet fajne. E, buty S P D, jakieś najtańsze od Shimano, chyba M sześćdziesiąt pięć czy coś takiego. No i kask z Decathlonu, no to <laughs> też nie jest najgorszy. Jak się ma ograniczony studencki budżet, no to e, nie jest zły ten kask. Okularki, no to nie są oryginalne Oakley e, Jawbreaker, tylko to są oczywiście Chińczyki, ale dają radę, sprawdzają się.
No i tutaj jest takie trochę większe skupisko zawilca gajowego. Kurczę, ale te ptaki świetnie śpiewają. No dobra.
Oczywiście jak byłem w lesie, to wiatr zmienił kierunek. No i było fajnie, było z wiatrem, a teraz jest pod wiatr. No i co, nie będę już kręcił zakończenia podczas jazdy, bo to nic nie będzie słychać. Dlatego no już teraz kończę. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na Facebooka. Pozdrawiam.